A jak pan czyta te wszystkie rozprawy, uczone artykuły, recenzje o sobie, pełne pochwał oczywiście, to co pan o nich myśli?
Wie pani, zdarza mi się na przykład przeczytać coś na jednej stronie szalenie pochlebnego, ale odwracam stronę i widzę rzecz diametralnie różną. Otóż mam taki respekt dla słowa pisanego, że muszę się zgodzić zarówno z jednym sądem, z tym na tamtej stronie jest mi oczywiście łatwiej się zgodzić, ale również i z tym drugim, ponieważ
Byłoby nieludzkie żądać od pana, żeby pan się godził z tym drugim, ale w związku z tym, czy pan wie, co o sobie myśleć?
ja szanuję inteligencję, również i cudzą, i dlatego jeżeli coś jest inteligentnie i dowcipnie sformułowane, to to jest na pewno słuszne.
Rozumiem. Proszę pana, pan przedstawiał ostatnio jeden z ostatnich swoich filmów, Barierę w Nowym Jorku. Z jakiej to okazji to się działo się?
Tam się co roku odbywa festiwal festiwali filmowych, to znaczy zapraszają kilkanaście ich zdaniem najlepszych filmów roku. I mnie się zdarzyło już dwukrotnie prezentować tam swoje filmy. 2 lata temu był tam Rysopis i Walkover, w tym roku Bariera i Le Départ.
Była różnica w przyjęciu?
O, duża. Tak jak 2 lata temu mnie <laughs> nawyzywali od amatorów i wręcz określono, że psuje taśmę, tak w tym roku przesadzili, zdaje się, w drugą stronę, ponieważ okrzyknięto te filmy za najlepsze, jakie tam w ogóle były pokazane.
No, miło słyszeć to o polskim reżyserze. Proszę pana, co pan robił w Acapulco? Doszły mnie wieści, że właśnie stamtąd pan wraca. Ładnie to brzmi, tylko że...
Ja mam szalenie pracowity rok, wie pani. Nie dość, że robię trzeci film w tym roku, ale także i 3 razy byłem po drugiej stronie oceanu i właśnie ostatni raz w tym Acapulco. Kilka dni temu wróciłem stamtąd. Tam się odbywa szalenie snobistyczna impreza. Podobno tam już jest tylko kilka najlepszych w ogóle filmów. I rzeczywiście w tym roku był tam Antonioni, Buñuel. No i zdarzyło się i mnie również, ponieważ wygrałem ten zachodnio-berliński festiwal filmem Le Départ, to jest belgijsko-francuska produkcja.
No i znalazł się pan wśród samej śmietanki. Jacy oni są tak na bliższy kontakt, ci ludzie?
No na pewno szalenie inteligentni, wszystko wiedzą o kinie, bo bez przerwy o tym mówią. Ja natomiast wolałem jednak biegać na plażę, ponieważ po raz pierwszy w życiu zdarzyło mi się w drugiej połowie listopada zażywać 38-stopniowego upału. No więc ja cały czas byłem w morzu, siedziałem,
Dla Polaka jest to atrakcja nie do pokonania. <laughs>
a oni tam gdzieś rozmawiali o kinie.
O kinie. Proszę pana, był pan także w Hollywood. Jak pan ocenia ten punkt na mapie?
To jest wspaniałe miejsce do pracy, z tym, że opanowane przez ludzi, Nie nadających się, zdaje się, do pracy, ponieważ robią oni filmy, jak mi się wydaje, coraz gorsze. Hollywood umiera przy ogromnej bazie i możliwościach produkcyjnych. Zabawne jest, że przeciętna wieku na przykład członka ekipy w Hollywoodzie waha się gdzieś około 60 lat, ponieważ to jest zwyczajowo, że ktoś, kto przychodzi jako dziecko do studia, zostaje aż do emerytury.
Emerytur.
I to już jest to trzecie pokolenie, które pracuje na te barwne, szerokoekranowe.
Tak, rozumiem. Piękna rzecz. Proszę pana, pańska droga artystyczna jest zbliżona nieco do drogi artystycznej innego naszego reżysera, Romana Polańskiego. Czy pan by chciał sam to rozróżnić, czy upodobnić?
Ja się często spotykam z tym porównaniem, z tym, że jest wyraźna cecha, która nas różni. Tak jak Romek zadomowił się jakoś na zachodzie, tak też ja nie chciałbym powtarzać jego drogi, ponieważ w najlepszym wypadku mógłbym po prostu skopiować tylko to, co on osiągnął. Wydaje mi się, że mam szansę na pewną oryginalność mojej drogi i to polega na tym, że chcę godzić pracę u nas i na zachodzie, co jak do tej pory znakomicie mi się udaje, bo zarówno moje filmy polskie mają jakieś uznanie tam, jak też i te, które robię na zachodzie, z kolei spodobają się tutaj.
Podobają się w kraju.
To jest zabawne, że i zwłaszcza na zachodzie się to szalenie podoba, ponieważ oni są bardzo wyczuleni na wszystko, co przychodzi od nas i stanowi to dla nich jakiś powab po prostu, atrakcja.
Wszystko co od nas? Atrakcja, tak. Wpadł pan, o ile wiem, do kraju dosłownie na kilka dni. Co dalej?
Ja teraz robię taki film, który kręcimy w Wiedniu i w Bratysławie, w szalenie międzynarodowej obsadzie z francuskim aktorem w roli głównej.
W obsadzie?
No już sam nie wiem, co tam w ogóle.
<laughs> Nie wie pan, co jeszcze będzie z tym filmem.
Strasznie trudno.
A o czym będzie film, który będzie pan podobno robił w kraju? Polski film. Też w tym roku, tak? Nie, no już w następnym.
To już następnym już nie zdążę.
<laughs>
No ja mam kilka propozycji zachodnich, ale najbardziej zaawansowane są prace nad tym filmem polskim. No to będzie zupełny szok.